Majewski Pobudzik. Majewski Pobudzik w Radiu ESKA.
A budzimy kobietę trochę chorą i z całą pewnością w łóżku. Cześć, Iza.
Cześć.
Cześć Izo, bo ja mam tutaj fragment poezji, mogę?
Oj, o, oczywiście, że tak.
Napisał do nas Adam Mickiewicz prawie że drugiego pana Tadeusza. Piszę do was o tak późnej porze, bo mam malutką, ale dla mnie bardzo znaczącą prośbę. Codziennie budzicie setki duszyczek. Czy budząc kolejną zrobi wam to wielką różnicę? Jarek tak pisze.
Tak, domyśliłam się, że to on.
No i słuchaj, on powiedział, że dzisiaj są w ogóle imieniny Gerarda i Izabeli, czyli twoje też, bo nie jesteś Gerardem, tylko Izabelą, prawda?
Jejku, i do ciebie, ty smarzu.
No dokładnie, no tak.
Raczej. Brzmisz jak, chociaż jak masz ten katar, to trochę Gerardem tak też tam jedzie, tak.
Tak, chrypa zalatuje, tak. <laughs>
I uwaga, pewnie się zastanawiacie, czemu do was piszę i dlaczego nie obudzę jej osobiście.
Wiem.
Niestety, bardzo wcześnie wstaję do pracy, jadę, gdyż w tym samym czasie w łóżku chore leży kochanie.
Mhm.
To ty jesteś chore kochanie.
No tak.
No i co, zamierzasz te swoje imieniny całe przełóżkować?
Nie, obudziliście mnie, widzę, że jest tak, piękne niebo, nie ma już takich chmur, jak były wczoraj, także będzie całkiem miły dzień.
No tak.
No właśnie.
To takiej poezji te chmury się rozeszły na boki.
Słuchaj, ale Szymon to jeszcze ma moce uzdrawiające. Jak on ci chuchnie w mikrofon, to ty wstaniesz po prostu bez gorączki.
Chuchnąć?
Chuchnij.
No oczywiście, że tak.
Dobrze. Uwaga, cokolwiek się stanie, to nie moja wina.
Szymon chuchnął.
Uuu, od razu jestem zdrowa.
Tak, ale taki troszkę pokawowy chuch, ale też i pasta do zębów była, więc wszystko jest okej.
O Jezu.
No przestań.
Wczoraj. Trzymaj się, Iza. Bardzo miłego dnia życzymy. Dla ciebie składak hity na czasie.
Czyli Szymon i Iga w Radiu ESKA.